Bardzo łatwo jest to zepsuć. I potem czasem można tego nie móc naprawić. Czyli zanim się do, do tego dotkniesz, to musisz pomyśleć, co chcesz zrobić, dlaczego to zrobić. I dopiero robić, bo inaczej to nie ma sensu. Odkąd pamiętam, kocham i kochałem muzykę. I to jest odkąd od małego dziecka. Yy, uczyłem się gry na różnych instrumentach i na perkusji, gdzie, gdzie moja mama musiała mieć ogromną cierpliwość, bo przewracałem garki do góry nogami i tłukłem. I potem przy wieku piętnastu lat, jak się kończy, kończyło wtedy szkołę podstawową, była kwestia wyboru zawodu, więc dla mnie to było tak oczywiste, że nie dyskutowałem na ten temat. Natomiast na szczęście zepsuł mi się wtedy akordeon. Henryk Kopczyński prowadził swoją pracownię naprawy pianin na ulicy Jaracza osiem. I to wie pan, jak ja pierwszy raz wszedłem, to ja mówię, Jezu, no jest, jestem w niebie. Po prostu ten taki twórczy bałagan, śrubokręty, jakieś młotki, jakieś struny, jakieś dziwne rzeczy, które mnie tak zafascynowały, że ja mówię, ja tylko to chcę robić i nigdy więcej. Ludzie, którzy powierzają pani jakąś rzecz, prawda? Pianino. Czy ono jest warte tysiąc złotych, czy sto tysięcy, to nie ma żadnego znaczenia. Ktoś pani powierzył, powierzył swoje, swój dorobek. On to kupił, on to dbał o to ten i powierzył pani, żeby pani to wyremontowała. No nie może pani tego zepsuć. Także, także to jest tak przedziwny, przepiękny, przepiękny mechanizm.
Jeżeli film ten zainteresował Państwa na tyle, że chcielibyście Państwo poznać ten zawód bliżej, odwiedzić moją pracownię, zawsze jestem skłonny Państwa u siebie gościć i pokazać to, co robię. Jeżeli zechcecie Państwo przyjść ze swoimi dziećmi, które zaczynają naukę muzyki, dobre by było, żeby poznały to, na czym grają, że pianino to nie tylko klawisze i obudowa, ale jeszcze coś jest w środku.
To jest książeczka, którą napisałem dla dzieci, żeby pokazać dzieciom, jak wygląda pianino w środku. Mam pewien taki e, chęć oddania tego, co dał mi pan Kopczyński, że jeżeli ktoś mnie pyta, to ja mu nie powiem nic stąd, tylko mu powiem chodź. To jestem ja.
Chyba trochę podobny. czterdzieści sześć lat w tym momencie prawie pracuję w tym zawodzie. No to trzeba po prostu kochać. To, to jest, to jest takie szalone. Ja się cały czas śmieję i sobie tak mówię sam do siebie czasem, że ja całe życie się nie pracuję, tylko się bawię. Ja najchętniej to z tego warsztatu nie wychodził, tylko, tylko robił, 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 wie pani. Nazywam się Bogdan Bąberski. Prowadzę pracownię naprawy pianin i fortepianów.